Dobra, Marycha i właśnie złamałem sobie kości. To nie jedne, ale bardzo mało ich sobie złamałam. Przynajmniej na tą grę, bo jesteśmy dzisiaj w łamaniu kości sy... Simulator. Co? I ogólnie y, macie dziesięć sekund na, na, na danie łapy do góry y, oraz suba, ale piszcie. Co jest? Jeszcze sto piętnaście kości. To nie jest mój rekord, bo przed chwilą dałam sobie sto osiemnaście. Ale mi... Co się właśnie odwaliło? Na inne napisy obojętnie jakiego... Albo nie. Macie te dziesięć sekund na suba yy, oraz yy, no suba z dzwonkiem, łapę i jeszcze tego napisanie komentarzu yy, pod tytułem Ała! I kto to zrobi, temu dam zamiast jak zawsze łapki do góry na komentarzu, temu dam po prostu serduszko na komentarzu. Co jest? Co to przed chwilą było? E, no. Więc warto. A, ała. Nie jedź tak daleko, bo w skały nie walniesz. Mm, siedemdziesiąt dwie kości. Spoko, spoko. No, y, więc odliczam. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie, niestety. Niestety się ci nie udało. Ha! Żartowałem. Pewnie, prawdopodobnie ci się udało. <laughs> Tak zgaduję, nie? dziesięć sekund. Może ktoś miał suba, to może zostawić łapetę i, yy, i komentarz. Jak dla mnie w skały tutaj jest najlepiej walić, a nie w trawę. Dlatego za zawsze się staram walić yy, ten w skały. Ogólnie to... No nie ma dzisiaj z nami Albrito, chyba nie mówiłam tego. E, niestety nie mógł być z powodów... I... W sumie nie wiem jakich powodów, tak ogólnie. Nie za bardzo się orientuję jakich powodów. Ale okej. Nie mógł być, to nie mógł być.
Ale patrz. Ja bym naprawdę, tak wiecie, w realnym życiu nie chciała sobie <laughs> zrobić właśnie takich na przykład sześćdziesiąt trzy, pięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem złamanych kości. To jest, nie wiem, skręcenia, to tarcia. Nie wiem. Nie wiem. Ty, ja mogę mieć nową mapę, a tak poza tym to jest. Bo chyba nowa mapa, z tego co się orientuję, yy, jest... Nie, za pięć. Ja myślałem dwieście pięćdziesiąt, ale to chyba było dwieście pięćdziesiąt, to za pięć. Szkoda, może dzisiaj wiemy. Siódmy level, fajnie. Następny ten jest chyba za cześć. szesnasty, myślałem, że dziesiąty. Trudno. I szybko od razu wyślę. Nie, nie trafiłam przez to na dół. Bo miałam szansę na dziewięćdziesiąt złotych. Ale pełno kasiorki, bo znowu jak widzieliście był ten mega wstrząs mózgu, że totalnie nic nie było widać. Mieliście tak kiedyś? Pewnie nie. No może ktoś miał. Tak, może ktoś miał. osiemdziesiąt kości, równe osiemdziesiąt, bardzo spoko, na plusik. Ile tutaj odszkodowania poszło? Tu poszło odszkodowania dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Ładna liczba. Napiszcie, jaka jest wasza ulubiona liczba lub cyfra. Już nie pytam. Cyfra to chyba było, wiesz, od jeden do dziewięciu, tam liczba to była od jeden do dziewięciu, a no wiecie, jak to. E, moja to ogólnie dziewięć. Nie, liczba to są cyfry, już mi się tam zmieni. Ale no. dziewięć. A wasza? Napiszcie w komentarzu. Co? Cześć. Ty torbę upuścił. Okej, okay, nie wiem kto to. Pam, pam, pam. I w to. A, się zatrzymało. czterdzieści trzy są małego. No spoko. Zaraz dobijemy nową mapę. Mapę ma pensję. I będzie fajowo. Okej. Trzeba przerąbę? Nie, blisko było, ale... siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć kości.
I nowa mapencja wjeżdża. Yy, tutaj o, patrzcie, nic sobie nie złamałem. Nie złamałam. Proszę cię bardzo. Nowa mapa. sto pięć milionów. sto pięćdziesiąt milionów najdroższa mapa. Ej, czemu ta kosztuje jeden milion? A ta pięć milionów? Nie rozumiem. Może tam na to się lepiej spada, na to ty słabiej. O, i tu będzie dobrze się spadało. Tu się będzie dobrze spadało. Tu raz. Tu dwa. Tu trzy. Tu cztery. I pięć, i sześć. osiemdziesiąt pięć kości nie jest źle. Mogło być lepiej, ale te dwadzieścia pięć tysięcy jest na moim koncie. Co tu by najlepiej spadać? Co? Ja tu właśnie do tego typa pójdę. Czym tutaj skakał, bo mi się wydaje, że to będzie lepiej. Tutaj skorzystam, bo tam jest nowa mapa i mi pewnie zatnie. Opa! Dawaj tu. Hop! I hop! I hop! A, czterdzieści pięć złamanych kości. Jest koszmarnie. Źle. Mm. Au. <laughs> Au. Ała. sto osiemnaście kości. To jest mój rekord oczywiście, no. Tego nie było na odcinku, sorry, ale... Ale to mój rekord i mam sto trzydzieści dziewięć kości, a to jest no, mój nowy rekord. Wszystko, wszystko zostało naruszone. Najbardziej nogi i ta lewa chyba część ciała, nie? Lewa mi się wydaje. No trudno. Au. Au. No, trochę po, po, trochę boli, jak widzicie. sto jeden kości. Fajnie. sto siedem. Ha! Jedyna nienaruszona część ciała. Super. Super, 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 mega super. Stąd skoczę. To będzie lepsze. Cześć, cześć Among Us.
Dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu. Sześć kości! Wy ze mnie sobie kpicie. trzydzieści dwie i za to wstrząs. trzydzieści siedem i wstrząs. I jest dwadzieścia jeden tysięcy. Ponad troszeczkę. Spoko. Czekaj, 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 czekaj. Co? Ej, bo to nie ta mapa. Czemu mnie na tą mapę przyniosło? Ja z tej nie chciałem skakać. Ja proszę cię bardzo, ja idę na wyższą. Ja ją mam. Kupione. Ja, ja, z niej nie, ja z tej nie będę skakać. Tak się orientowałem, że to nie mapa ta. Nie, bynajmniej nie, nie ta mapa. Nie? Więc zawalaj na górę. Proszę mi tu przyjść. Proszę mi zaliczyć tą mapę, że ja na tej skaczę. Czyli chyba nie mogę tam iść, bo mnie będzie cofało. No, trudno. Okej. Może być tak. Ale i tak teraz skoczę tam daleko. Ała. <laughs> Ała. O tak. I skacz tu. Nie! Trochę za daleko. Kurczę. O tu. Dobra. Tu to mnie uratowało. osiemdziesiąt dwie kości. A inaczej by było kiepsko. Dajcie znać, czy ogólnie oglądaliście dzisiejsze inne odcinki. Bo nie wiem, jako które oglądacie. Ale to z... No dobra. Bynajmniej mi tutaj też kości zaliczyły. No i to może być dużo całkiem. Tych kości złamanych. No i fajnie. Coś mi ścięło? Nieważne. sto osiemnaście kości. Fajnie. O, nowy level przy okazji. Też fajnie. Też fajnie. Bardzo dobrze. Dwie minutki, tu dwanaście minut. To też się korzystamy się. Jeszcze skoczymy tym. Nie, nie gadaj. No dobra, ale w sumie i tak zlecę i tak połamę kości. Trudno, nie zerwałem, ale tamtej strony są jeszcze skały. dziewięćdziesiąt osiem, no dobra, spoko już jest. Drzewa nie dolecę. <laughs> dziewięćdziesiąt sześć? Jest git, jest git, wywa to to dwadzieścia tysięcy. Tak mało. Was chyba coś porąbało.
Nie. Nie. Człowieku, nie gadaj, że ty się tu wywaliłeś. Złamałeś czternaście kości. Zabij w to. Dobrze, jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. sto dwanaście kości. Numer alarmowy to sto dwanaście. Przypominam. Gdyby ktoś nie wiedział. Albo nie pamiętał. Hmm. Okej. Okej. Spadaj dalej. Spadaj! dwadzieścia dziewięć kości to jest na poziomie początkującego to jest sześć tysięcy. Ludzie. Nie takie liczby tu się robi. Ale okej. Jak chcesz, to masz. Tak! Gdzieś lecę, nie wiem gdzie lecę. Totalnie nie wiem co się... Jest dobrze. Jest sto cztery kości plus mocny wstrząs mózgu. To będzie sto dwadzieścia osiem tysięcy kas. Jest mega dobrze. Dzieci, a przed chwilą mi tu mówili o sześciu tysiącach. Przepraszam cię bardzo, to nie moje liczby. Szkoda, że tak słabo zerwane, ale dobra. No, czterdzieści dwa tysiące kasy? Spoko, lepiej niż te sześć. Jest spoko. Mhm. Kurczę. Słabo teraz jest. Ja. sześćdziesiąt dwie kości, nie, no sześćdziesiąt trzy. No dobra, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Mogło być gorzej. Mogło być gorzej. Hmm. Dobrze, że jest taka liczba. Kurczę, czterdzieści sześć kości. Dobra, jest dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt cztery kości. Jest dobrze. czterysta siedemdziesiąt cztery tysiące pieniędzy. Spoko. O, teraz będzie buścik, no właśnie. Wiedziałem.
Już to mnie wywal, tu mnie wywal, tu mnie wywal, tu mnie wywal. Tak. Jeszcze dalej leć. Dalej poleć. Tak, jest dobrze. To nie był taki aż mocny wstrząs mózgu, ale coś, coś to tylko. Coś tam najmniej będzie. Co szpaga to zrobił? Ja cię jeszcze boostem straciłem tak mało pieniędzy. Szkoda. Już tu ro robię lepsze, ale szczerze myślałem na początku, że ta mapa jest słaba, bo tylko nie tacy mocno zostają. A jednak jest O P. Praktycznie ciągle tu mam mega wstrząsy. siedemdziesiąt trzy kości, nie te liczby. dwadzieścia dwa tysiące, no nie te liczby. Ogólnie możecie napisać w komentarzu, jak wam wakacje mijają, bo mi mijają świetnie. A to jest dopiero ich początek. I możecie też napisać, do której klasy idziecie. Mhm. Oczywiście, jak chcesz. Nie zmuszam jak coś. O, dziewięćdziesiąt cztery plus lekki wstrząs. Nie, nie ta wyspa. dziewięćdziesiąt sześć i głupia wyspa. Plus lekki wstrząs to będzie dziewiętnaście tysięcy odszkodowania. <laughs> No ja mówię, że to jest odszkodowanie, nie? Oczywiście. Nie mówię, że wszyscy tak mówią. Czego, co? Nie, nie ta liga, chłopaku, nie ta liga. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może, może te liczby, może te liczby. To co, zbieramy na nową mapę. Może te liczby wejdą. Tu jakiś Among Us mi tu w ogóle ciągle chodzi. Jest trzynaście kości. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jest! sto trzy kości plus jakiś tam wstrząs równa się dwadzieścia siedem tysięcy. Git, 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 git. Nie powiem, nie powiem, nie powiem.
O, moja ulubiona liczba. Co? Jakim cudem? Że ja tyle wiem. Ja nie wiem, mi się to jest chyba coś myli. To chyba nie są pieniądze, bo... Co? Yeah, jest. Moja ulubiona. I sto dwadzieścia osiem kości. Spoko, spoko. Nie wiem. To są pieniądze, no. To są chyba pieniądze. A może nie? Nie, jak dla mnie. Znam się trochę na angielskim, ale tego nie, nie tak za bardzo. szesnaście kości. Ile to będzie? No cztery, no to, to na bank, no. cztery tysiące, to było, no. To by było tyle. Kurczę, dobra. pięćdziesiąt kości. I takim pięknym akcentem z tymi pięćdziesięcioma kościami, albo nie, w sumie, wiecie co? Bijemy siedemdziesiąt tysięcy. siedemset tysięcy, przepraszam was bardzo. Za tą okropną pomyłkę. To jest mega dużo i mega, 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 mega dużo. Wiecie co, ja chyba sobie złamię parę kości, żeby dostać troszeczkę odszkodowania. Nie no, żartuję, nie róbcie tak. To jest bardzo zły pomysł. Możecie przy tym nawet umrzeć. Więc ja tu mam pieniążki. To by było na tyle w tym odcinku. Ratujcie mnie, bo spadam. A!